Ja przez swoje dziennikarskie życie, przez kilkanaście lat pracy jako dziennikarz, natknąłem się na wiele takich sytuacji, które, myślę, oscylowały wokół pytania o wolną Polskę. Takim pytaniem, taką wskazówką mogłaby być na przykład historia pewnej malutkiej firmy, o której pisałem w roku 2003 i 2004. Malutka firma, która mieściła się w pokoju o wielkości kilkudziesięciu metrów, 30-40 metrów, gdzie kilku funkcjonariuszy służb tajnych, paru polityków i paru generałów, pan admirał Waga, pan generał Robełek, jeszcze paru innych, umówiło się, że założą sobie spółkę Megagas. Ta spółka wystartowała w konsorcjum z inną spółką Prochem, założyli konsorcjum i to konsorcjum wystąpiło w przetargu o trzecią nitkę rurociągu naftowego Przyjaźń, budowę trzeciej nitki. Koszt przedsięwzięcia oscylował na granicy 900 milionów złotych, czyli nie miliona, nie dwóch, tylko 900 milionów. Żebyście Państwo zrozumieli mechanizm. Paru ludzi umawia się, jak tutaj zarobić pieniądze, ludzi ze służb tajnych, głównie wojskowych, zakładają spółkę, ta spółka wygrywa w przetargu, dostają kontrakt. Kontrakt oczywiście jest fikcją, bo on się po chwili kończy rurą gdzieś w środku lasu, ale 600 milionów zdążyło zniknąć. Ja jako jedyny dziennikarz opisałem całą tę historię, pisałem na ten temat wiele artykułów. Po wielu, wielu latach okazało się, że napisałem całą prawdę. Człowiek, który stał na czele tego przedsięwzięcia, jaką Państwo myślicie, jaka kara jest w Polsce za zdefraudowanie 600 milionów złotych? Jak Państwo byście... Dokładnie tak, dokładnie tak. Jak Państwo byście ukradli telewizor, to być może poszlibyście do więzienia ze sklepu. Jak ukradniecie 600 milionów, to wam się nic nie stanie, bo macie najlepszych adwokatów, najlepsze krycie. Nic złego wam się nie stanie. 2 lata zawieszenia, czyli tak naprawdę wyrok symboliczny za 600 milionów złotych. Ta spółka, którą opisałem w roku 2003-2004, przez 4 lata nie odzywała się do mnie, gdy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zarzuciła mi, prokuratura i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zarzuciła mi rzekome przestępstwo. Panowie przypomnieli sobie o mnie i wytoczyli mi szereg procesów karnych i cywilnych o setki tysięcy złotych i oczywiście także proces karny, czyli o skierowanie mnie do więzienia. Gdybym przegrał choćby jeden z tych procesów, to moja rodzina poszłaby na bruk. Proszę sobie wyobrazić sytuację kogoś, kto Nie ma w zasadzie żadnego dokumentu, bo wszystkie dokumenty zabrała mi ABW 13 maja 2008 roku, gdzie funkcjonariusze byli w moim mieszkaniu od 6 rano do 20, chyba 1:30, o ile dobrze pamiętam. Zabrali mi nawet notesy z czasów studenckich i kilka dni po tym dostaję całą masę pozwów do sądu, kiedy nie mam nawet jak się bronić. Nie mogę tego nazwać inaczej niż opatrznością Bożą, że wyszedłem z tego obronną ręką, że udało mi się po tych bardzo trudnych dla mnie chwilach z 2008 roku, które doprowadziły do mojego załamania, gdy wyszedłem ze szpitala i docierałem do świadków, pytając, czy nie zgodziliby się pomóc mi w tym procesie. Wcześniej ci ludzie mówili, że chcą być anonimowi, ale zgodzili się mi pomóc, przychodzili do sądu i potwierdzali to, czego nie mogłem pokazać w dokumentach. Dzięki temu najpierw musiałem ich odszukać, nie mając adresu, bo te adresy też mi zabrano, więc olbrzymia praca. No, krok po kroku czułem takie wsparcie. No, nie chcę tutaj używać wielkich słów, ale czułem, że nie jestem sam w tej historii. I udało mi się wykazać przed sądem. Miałem też szczęście, że trafiłem na uczciwą sędzinę, bo nie zawsze tak musi być. Jak wiemy, w Polsce różne dziwne wyroki zapadają, więc udało mi się w Sądzie Okręgowym w Warszawie wykazać, że napisałem prawdę i tylko prawdę, a parę miesięcy temu Sąd Apelacyjny w Warszawie potwierdził wyrok sądu pierwszej instancji, czym miałem drugi raz szczęście i nie będę musiał płacić spółce Megagas kilkuset tysięcy złotych albo iść do więzienia za to, że zniszczyłem tą spółkę, bo tak przedstawiano, że spółka była uczciwi ludzie, a ja tutaj doprowadziłem swoimi działaniami dziennikarskimi do zniszczenia spółki, która przez to nie może prosperować tak jak się należy. Nie będę już Państwu opowiadał szczegółów tej historii, bo to jest, myślę, nie bym Państwa zanudził tymi opowieściami, natomiast chcę zwrócić uwagę na jeden element. Pytamy o wolną Polskę. Takich spółek jak ta spółka Megagas jest w Polsce dziesiątki, jeśli nie setki. Spółek, które zakładają ludzie służb tajnych, cywilnych, wojskowych, którzy tak naprawdę niczym w sienkiewiczowskim potopie podzielili sobie Polskę, że Polska to, tak jak mówił Bogusław Radziwiłł w rozmowie z Kmicicem, takie czerwone sukno i każdy rwie tyle, ile ma ochotę, jeżeli tylko ma do tego możliwość. Natomiast ci, którzy stają na drodze, są bezpardonowo niszczeni. Już nie będę mówił tutaj o sobie. Myślę, że Andrzej Witkowski jest lepszym przykładem, człowiek absolutnie uczciwy, najbardziej uczciwy chyba, jakiego poznałem w życiu, albo jeden z najbardziej uczciwych, któremu próbowano wyrobić imidż szaleńca.
Pamiętam, jak dotarłem ze scenariuszem do Agencji Filmowej Telewizji Polskiej, żeby pokazać, żeby telewizja nakręciła 10-odcinkowy serial o tajemnicy śmierci księdza Popiełuszki. I w ten czas Andrzej Urbański, były prezes telewizji, i Sławek Jóźwik, dyrektor agencji filmowej, mówią, no dobrze, ale wiesz, czy ten Witkowski nie jest wariatem, no bo takie opinie krążą po Warszawie. No więc ten wariat pracuje do dziś w prokuraturze apelacyjnej, do dziś osiąga same sukcesy, do dziś nie poniósł ani jednej porażki. Tak się po prostu niszczy ludzi, odbiera się im wiarygodność. Ja mogę zostać przestępcą, będę niewiarygodny. Witkowski może zostać wariatem, też będzie niewiarygodny. To jest, myślę, dużo skuteczniejsza nawet metoda niż eliminowanie ludzi. Po co eliminować? Wystarczy komuś odebrać wiarygodność i to jest wystarczające. Więc opowiedziałem Państwu tą historię Megagazu, żeby pokazać, że mówi się czasami o wielkiej aferze, że ktoś gdzieś tam ukradł 1000, 2 czy 10 tysięcy, czy nawet 100, a nie mówi się o historiach, w których giną setki milionów albo nawet miliardy. Dlatego, że takie historie są wyciszane. Ja miałem na przykład tę historię z Megagazem pokazywać z jedną z telewizji. W zasadzie na dzień przed publikacją odpowiedni ludzie dotarli do telewizji. Reportaż na temat Megagazu nie ukazał się nigdy. Takich historii wyciszanych, które dotyczą naprawdę ważnych spraw, są w Polsce dziesiątki, jeśli nie setki. To, co mówię, nie jest historią. Ktoś by powiedział, może tak było w 2004 roku, ale czy tak jest dziś? Tak jest też dziś. Jeżeli Państwo byście pojechali do Warszawy, zobaczyli, kto buduje Stadion Narodowy, na którym mają być Mistrzostwa Europy, kto buduje Most Północny. Taka spółka Aqua, czyli woda. W tej spółce jak grzybów w dobrym barszczu można znaleźć bardzo wysokich rangą oficerów WSI, Wojskowych Służb Informacyjnych. Jednym z udziałowców tej spółki był mój były informator, pułkownik Aleksander L. Takich osób było tam co najmniej kilkadziesiąt. Więc tak naprawdę kontrakty opiewające na miliardy złotych dostają tacy ludzie, jacy mają dostać. Oczywiście mówię mają, biorę w cudzysłów, czyli ludzie, którzy mają najwięcej do powiedzenia, chociaż tak naprawdę nie powinni w ogóle mieć nic do powiedzenia w pewnych kwestiach.